I bawić się w cukierek albo psikus. Ale już tworzący się ostatnio trend, by dorośli gloryfikowali i przebierali się za Spidermana i jemu podobnych, jest zwłaszcza w dzisiejszych czasach mocno niepokojący. A jakie jest twoje zdanie?
No tak, rozumiem, ale moja dziewczyna ma taki kostium seksownej Spider-Girl i to naprawdę podgrzewa atmosferę. Wiesz, o co chodzi?
Absolutnie się nie zgadzam. J. Jonah Jameson nie feruje wyrokami tak łatwo! Za to pan ma kompletnie pochrzanione w głowie! Żegnam!
No dobrze, J. Jonah Jameson nie jest zadowolony, a ja was witam, moi drodzy, w kolejnym odcinku z gry Spider-Man Remaster. I zanim sobie przejdziemy do misji pobocznej, Tombstone zbierz siły, no to mamy tutaj ostatnie trofeum do zaliczenia, takie poboczne, które nie zaliczymy w ramach przechodzenia 100%. Mianowicie musimy odwiedzić po prostu grób wujka, który znajduje się w tym miejscu, już wam pokazuję tutaj dokładnie. Jeszcze z informacji przeszedłem sobie, jakimś cudem mi się udało, chociaż już na przykład nie, do tych skradanek musiałem, przyznaję się, patrzeć sobie w internecie jak po prostu sposób. Walki mi nie sprawiły ostatecznie, trochę gadżetów i w ogóle. Na parę prób i się udało te walki, więc wszystkie mam zaliczone. Czy ja coś kupowałem? Kostium chyba kupowałem, ten tutaj. Ten bym chciał za niedługo kupić, bo kurczę mnie te żelazne ramiona interesują, wiem, że to będzie dobra umiejętność. Te mniejsza grawitacja, gdy przebywasz w powietrzu, to beznadzieja, że tak to ujmę. A tu mamy grób.
Cześć, wujku Benie. Tęsknię. Myślę, że byłbyś ze mnie dumny.
Z wielką mocą dostałem, moi drodzy, trofeum. Dobra, pomijam ten plecaczek celo. A, bo w sumie no jesteśmy już obok. Dawno w sumie nie zbieraliśmy żadnego plecaczka.
Odrzucone projekty kostiumów. Nie były złe, ale biały pająk okazał się strzałem w dziesiątkę.
Dobra, no to lecimy do Tombstone, zbierz siły. Aż muzyka się włączyła, co najmniej jakby gonitwa jakaś była. Jeśli mam liczyć, że tylko w tej dzielnicy są misje na Tombstone'a, to powinna być ostatnia.
Czas się rozprawić z Tombstone'em.
Aha, to już bezpośrednie starcie, dobra.
Baron narkotykowy pije w samotności. To początek pięknego wiersza.
Ja tam się na tym nie znam. Nigdy nie lubiłem literatury.
W mordę!
Jak w ogóle nawiązałeś kontakt z Martinem Li?
W mordę!
Jestem najlepszy w branży. Nie szukam ludzi, tylko oni znajdą mnie.
Kurde, rozpływ sieci mi się na ciebie średnio... Kurde, jeszcze mogę.
Wiesz, gdybyśmy połączyli siły, moglibyśmy
Czekajcie, bo rozpływ sieci mi się na niego średnio przyda. Postaram się coś innego. Spider-Drone raczej ten, ale to już by bardziej przeszło, co? Albo elektryczność, elektryczność... No też w sumie obojętne, które z tych. Może być to.
naprawdę odjechać.
O, schlebiasz mi, ale zarabianie na cudzym cierpieniu jakoś mnie nie kręci. Mogę tłuc Tombstone'a godzinami, a on nawet nie poczuje. Ciekawe, czy antidotum zadziała.
No ale musimy jakoś wklepać, nie?
Zapraszam!
A, to może jednak by się przydało.
Pamiętasz, jak ostatnio tańczyliśmy? Z nogą już wszystko w porządku?
Tak, chociaż czasem boli, jak ma padać. Milutko, że pytasz. Nie mogę użyć antidotum, dopóki nie rozprawię się z tą bandą.
Mordę.
I jak tam mój nowy produkt?
Hej!
Cmentarny pył.
Twój dział market, muszę się rozprawić z jego ludźmi, zanim wypróbuję antidotum.
Kurde no. Ty czekajcie, dobra. Damy sobie pomoc trochę tutaj, co?
Ej, może byśmy zrobili przerwę, co?
Oj, Loni, no weź!
O, kurde! Nie to!
Chyba wyszedłeś z formy. Powoli się męczy, jeszcze trochę.
Aż zawalił te. Tak, póki co to stary, to się trochę na ciebie zawiodłem, powiem szczerze. Chociaż wątpię, że to ostatnia faza walki. Długo jeszcze? Przyjął to antidotum?
Chyba przyjął. Przyjął, dobrze. A chyba zmieniamy scenerię też, co? O, w mordę, dobra.
Antidotum działa, czas się z nim rozprawić.
Czy mnie potraktowałeś? Niezły odlot.
Taki tam debloker drobnocząsteczkowy, nic nowego.
Język mi jakoś dręczył. Na pewno tak powinno być.
O, tak, pewnie, zawsze tak jest. Chyba. Chciałbym kiedyś zobaczyć, jak czynisz dobro.
Chodź tu, chodź tu. Ej, stary, naprawdę się na tobie zawiodłem.
Stołówkę dla ubogich.
Jeśli zacznie się to opłacać, chodzę. Koniec końców to właśnie kocham.
Czemu ja mam po jednym w ogóle te?
Świetne wyzwanie.
Ty i ja jesteśmy bardzo różni.
Zdążę? Nie zdążę, nie zdążę.
Ustalmy, że czasy handlowania dragami masz już za sobą. Proszę.
Jasne, na razie. To były niezłe czasy.
Nie do końca się z tym zgodzę.
Coś nowego.
Nie mam co liczyć na to, że się zmienisz teraz, kiedy jesteś, no wiesz, śmiertelny.
Zapomnij. Ryzyko tylko podkręca emocje. Niezły lewy sierpowy. Z przyjemnością to powtórzę.
Ja nie.
Podobasz mi się.
Bladość, nie radość, moi drodzy. No to kolejny taki, to misja poboczna, co ciekawe była tylko ten wątek Tombstone'a.
O, to było niezłe. Ciekawe, na jak długo Tombstone stracił supermoce. Raczej nie na zawsze. Ale gratki, Pete. Dobrze się spisałeś.
Dobra, jestem. Dobra, plecaczek na razie skipnę. O, no to co, idziemy tym, że mam jedno to byśmy sobie to porobili. Też kurczę, już tego dużo naprawdę mamy, aż sobie prawie nic nie zostawiam, ale dobra, sobie to tak pójdziemy. Że sobie jeszcze w tym odcinku darujemy misję fabularną. Konę 10 wykończeń. O kurde, to jest całkiem sporo. 10 kopni z lotu. Dobra, ale były gorsze, a tu? 10 uników więcej, poradź 10 przeciwników. Okej, no to tam sobie jedną supermoc załadować i to będą ostatnie te? Chyba tak, to będą ostatnie te. Zobaczymy, czy dwie przejdziemy, ale jedną na pewno, bo teraz się właśnie tam kieruję. To co, nowy kostiumik? W sumie ciekawe te spider ramiona, więc no chyba już najwyższa pora.
Żetonów baz mi zaczyna brakować powoli. Żelazne ramiona. Siedzi za pomocą czterech nieruchomych ramion konstruowanych z monotowego stopu żelaza. Nawiązanie do Avengersów oczywiście. I też kostium chyba nawiązujący do Avengersów. Dobra, to jeszcze raz jakie wyzwanka? 10 wykończeń, 10 kopnięć z lotu. Okej. No trzeba dawać wykończenia, że tak to ujmę. A 10 to całkiem sporo akurat, kurczę, wykończy jak na bitwę. Mam nadzieję, że to załatwię. No jakby mi się nie udało, to ja powtórzę to poza odcinkiem po prostu.
Zagrajmy w ciszę.
Dobra. Skradać się tu nie zamierzam, powiem wam.
Hej, czy ten dach jest zajęty?
Patrzcie, ile jest jeszcze, zanim tam pojedziemy, no. No nie, teraz się kopnięcia z lotu nie liczą. Kurde, o ścianę zahaczyłem. O. A to tam musi być w tym, nie?
To tyle tytułem wstępu. Pora wejść do środka.
Gdzieś wejście jeszcze. A, dobra.
Bierzmy się do dzieła.
MJ, jestem w czwartej lokacji z twojej listy. Tutaj nawet nie udają, że działają legalnie.
Przykro, że przestępcy nie są już dumni ze swojej pracy. Przyjrzę się temu bliżej.
Wiem, wiem, mogłem zadzwonić.
Dobra, bo palu załatwimy po cichu. Bardziej nadujemy sobie koncentrację po prostu. Dobra, już lecę.
Cii, ludzie tu pracują.
Okej, fala druga. No ładuję, ja się ładuję. 4, proszę państwa. A wy gdzie? Dobra. A nie naładowałem, myślę, że dwa sobie teraz naładowałem, ale jeszcze jedno mam. W sensie muszę jeszcze naładować. Okej, koncentracja pełna. Ja serio mam nadzieję, że mi starczy tutaj do tej koncentracji, że nie muszę tam specjalnych umiejętności dawać. Dobra. Ty, no dobra, no to po prostu walczymy, nie? Ja myślę, że je wybijać, bo wtedy jakby dłużej muszę ich atakować. Mi się wydaje.
O nie! Maklerzy! A! Nie zauważyłem masek.
Spider-Man bym nie używał na razie, bo... Dobra, was tu za dużo, panowie, co? Albo dobra, w sumie, co mi szkodzi wypróbować? O nie, przecież ja się leczyć tu nie mogę, jak ja mam to kurczę. O kurcze. Ale teraz zrypałem. Przecież ja się leczyć nie mogę, jak ja.
Hej tam, Tony! Właśnie wytarłem podłogę waszymi kumplami, ale wy wyglądacie na twardzieli.
A patrzcie, która to jest fala.
Peter, ta firma podobno sprowadza części komputerowe.
Nie dam rady.
Ha! Nie wiedziałem, że laptopy składa się teraz z części broni.
Fabryka broni?
Niedługo przestaną. Zaraz odpłacą mi za Jeffa Davisa i wszystkich, których zabili w ratuszu.
No to jest piąta, ale która fala, kurczę. Czekajcie, mamy coś na koncentrację? O. Tylko no tak, tylko teraz, kiedy mi to się naładuje, nie? No właśnie, no mamy falę piątą, moi drodzy.
Kolejni? Super! Chciałem zapytać, jak radzicie sobie z kichaniem w maskach? Ciągle mam z tym problem.
Szósta, no ale to jest fala piąta, no nie ma opcji, że ja to wykonam bez tego. Muszę chwilę, czekajcie, no chyba, że trochę poczekam sobie faktycznie. Ale to co, bo będę odcinek przedłużał? To chyba, że widzimy się za chwilę, moi drodzy.
蜘蛛侠，你时机到了！守住了！
Okej, moi drodzy. Naładowałem sobie unikami dwie paski koncentracji. Plus zaraz będzie ta bitewna koncentracja, więc powinno już dać radę. Gdzie jesteście pozostali? Dobra, koncentracja pełna.
Haha, kolejni goście! Chodźcie, siadajcie wygodnie, gramy w kalambury!
No i 10, super. O, patrzcie jak mi się... No teraz patrzcie jak to się ładuje, no. Patrzcie teraz, no. Gdybym to wcześniej na to wpadł, ten miał 3 paski koncentracji. Ja ciebie wybiję do góry w sumie? Tak, okej. No właśnie, to, że na sieci jest niewrażliwy, nie znaczy, że na wszystko jest niewrażliwy, prawda? A w sumie weźmy Spider-Drona. Patrzcie, ile mam nagle tego. No i super. Trochę musiałem narobić się, ale się narobiłem. Że tak to ujmę.
MJ, zaprowadziłem tu już porządek.
Nie poniosło cię za bardzo, co? Zrobili coś strasznego, ale ty taki nie jesteś.
Co ty, MJ, do mnie tak ten? Przecież wszystko dobrze zrobiłem. Okej. No to co, chyba do drugiego lecimy, nie? Już ostatniego. Będziemy to mieli z głowy, jak już mamy czas. Poraż 10 przeciwników, wykonaj 10 uników między nogami. Najwyżej sobie jeszcze jakieś Black Cat zrobimy czy coś. Czyli mam porazić 10 przeciwników. No to aż się prosi, nie? Nasza specjalna umiejętność tutaj. Tak. Myślę, że jak to się włączy, no to już nie powinno być większych problemów. I 10 uników między nogami, tak? Okej. Ostatnio, moi drodzy.
Dobra, ryzykuję, trudno, mi się nie chce skradać z nimi.
Ale bez gadania.
A więc to tu jest impreza.
Co powiedziałeś? Trzymać go ziemi? No stary, marnie ci to wyjdzie, wiesz?
Dobra, zobaczmy, co się dzieje w środku. Geronimo!
Okej.
MJ, jestem w piątej lokacji. Albo odstawia się tu jakiś dziwny cosplay, albo to demony.
Może oba.
O kurde,
Też mają potrzeby społeczne.
To może zyskam tu sobie nowych przyjaciół. Albo wrogów.
nie to do końca chciałem, powiem wam. Dobra. Porazić, porazić, porazić. Okej. Dobra, walę od razu. No chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Dobra. W mordę. Dobra. Super. No to z ciebie wykończymy. No i teraz możemy już skupić się wyłącznie na walce. Teraz sobie puszczę Spider-Drona, żeby nam tu pomagał. Niech nam pomaga Spider-Dronik.
Nowy gracz musi dotknąć poprzednika i pobiec do swojego rogu, nie?
Tak jest, Spider-Manie, tak jest. A ty gdzie, kurde? To jest snajper się znalazł, nie? Oż ty! Oż ty wy! Dobra, czekaj ta, bo tu trzeba zaprowadzić pewien porządek.
Przyznajcie się, złośliwie czailiście się pod drzwiami, żeby wyjść, jak już będę pewny, że wygrałem.
Myślę, że tak, Spiderusiu. Dlatego.
Peter, zdaje się, że Lee przejął legalny warsztat samochodowy.
To wyjaśnia, skąd demony biorą pojazdy. Ciężarówki, karetki.
Właśnie. Jeśli go zamkniesz, trudniej będzie im dyskretnie poruszać się po mieście.
Ciekawe, co wam napisali, że tak szybko się to ustawiliście.
No nie?
Kurde, dobra, biorę to porażenie. O kurde, nie to chciałem. Szlag, ja cały czas zapominam, że muszę rozstawić tą wyrzutnię sieci.
Sekundę! Zanim zaczniemy, chcę sprawdzić, ile osób może tu naraz przebywać.
<laughs> Dobre pytanie, co? Dobra, wy jesteście już ostatni, więc tyle przynajmniej. I w sumie kupiłem tą możliwość wyrywania broni, a w sumie prawie z tego nie korzystam, tak sobie zdałem sprawę. Tamten jest RPG-iem i to mi się nie podoba. Gdzie jeszcze jakiś? Tu. Wewnętrzne sanktuarium, moi drodzy, udało się. W sensie trofeum takie dostałem. Wszystkie. Bazy Fiska mam. Fiska, ta.
MJ, chyba dokonałem w tym warsztacie przeciwieństwa naprawy.
Demonów.
Nie martw się, ściągnę tam gliny. Już oni to sprzątną.
Okej, super.
To już wszystkie miejsca, które udało mi się powiązać z Lee. Napsuliśmy demonom krwi.
I pomogliśmy prokuraturze wsadzać ich za kraty. Dzięki, MJ. Wiszę ci kolację.
Kurczę, i teraz ja się zastanawiam, no nie chciałbym za dużo tego robić, że coś też nam zostało. Jakiś Black Cat sobie zrobimy, gołębia sobie na razie zostawiam. Kurczę, ale mamy też 20 minut. No coś by się przydało porobić, nie? Dobra, zobaczymy też, ile zajdzie mi przy Black Cat. Tak, swoją drogą te żelazne ramiona nie były wcale takie złe, jeszcze w sumie bym je wziął. Ile mam punktów umiejętności? 3, o, dobra, dobra, dobra. No to to. Natychmiast wykonaj drugie wykończenie na podstawowych przeciwnikach. Nie, żartujecie sobie, że ja mogę to wcześniej odblokować. To miał też prościej tam. No, mas. I to było ostatnie za 3, moi drodzy. Teraz już będą tylko i wyłącznie za 2. Albo 1. Bo jeszcze mam za 1. No to sobie to odblokujemy, myślę, w ostatniej kolejności, żeby po prostu już zakończyć to drzewko obrońca. No a potem chyba w to drzewko, bo te są mi... Chociaż, no ale to nie jest mi takie potrzebne, no umówmy się.
Felicia chce, żebym ruszył za nią w pościg, ale to pomoże mi ją odnaleźć. Jeśli wprowadzę wszystkie poprzednie lokacje do algorytmu, uda mi się zawęzić obszar, na którym się ukrywa.
O, ty jak... Kurde, jak na złość teraz mi się udało, nie?
Nie zdążyłem jej tutaj spotkać, ale jeszcze jedna czy dwie lokacje i powinienem być w stanie znaleźć jej kryjówkę.
O, to posłuchajmy Jamesona.
Dostaję sporo maili od kurczącej się bardzo gwałtownie, ale wciąż nieziemsko zaciekłej i upartej grupy fanów Spidermana. Twierdzą oni, że pajęczak odwalił kawał dobrej roboty, likwidując laboratorium narkotykowe należące do niezwykle milusińskiego delikwenta o ksywce, uwaga, Tombstone. Oczywiście cieszę się, że typ jest już za kratkami, ale czy wiecie, w jaki sposób Spider-Man doprowadził do zamknięcia jego małej manufaktury? Po prostu ją podpalił! A wiecie, co dzieje się z laboratoriami narkotykowymi po podpaleniu? Wybuchają! Tym wybrykiem mógł zrównać z ziemią całą dzielnicę. Na szczęście dzielni nowojorscy strażacy zdołali opanować ogień, nim do tego doszło. Bo to ich praca. I gdyby Spider-Man miał choć trochę oleju w głowie, przekazałby swoje informacje policji i pozwolił gliniarzom wykonać ich robotę. Ale nie! Lepiej wszystko podpalić!
Tylko wiesz, J. Jonah Jameson, mamy jeden problem, nie? Kurde, nie wiem, czy policjanci by tak sobie poradzili z tym Tombstone'em, no on był jeszcze nieśmiertelny, jakby tego było mało, zanim mu antidotum podaliśmy. Więc no oni mogliby mieć problem faktycznie. Dobrze, moi drodzy. Przepraszam was za krótki odcinek. Bardzo was przepraszam, ale no chciałbym też coś sobie zostawić, bo wiem jeszcze, co nam czeka, więc no chciałbym mieć tu jeszcze trochę rzeczy na mapie mimo wszystko mieć, żeby to było. Więc jeszcze raz was przepraszam, że taki krótszy odcinek, ale po prostu nie mam, w sensie mam co robić jeszcze, ale to są już pierdoły takie małe i równie dobrze, nie wiem, jakbym walnął 40 minut odcinka, to byśmy je skończyli, tylko że ja nie chcę. Ja nie chcę w tym momencie tego robić, bo chcę sobie później po prostu zostawić to na później. Więc tego w tym momencie się z wami pożegnam, a w następnym odcinku od razu lecimy. Teraz w ogóle nie mam tak rzeczy, więc chyba będziemy robić po prostu potem misje fabularne. Tak sobie teraz myślę. Wobec tego, moi drodzy, to by było tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej.